To fragment nagrania złożonego u notariusza w 2022 roku.
Nazywam się Marek Siewert, <clears throat> jestem emerytowanym policjantem. Praktycznie całą swoją karierę w policji przepracowałem w Wydziale Zabójstw.
W ciągu prawie 4 godzin były wysoki rangą oficer policji ujawnia wiele nieznanych wcześniej okoliczności związanych z największymi i do dzisiaj nie w pełni wyjaśnionymi sprawami kryminalnymi. Zabójstwem generała policji Marka Papały i zabójstwem szefa mafii pruszkowskiej Andrzeja Kolikowskiego, pseudonim Pershing. O swoich wątpliwościach opowiedział także reporterom Superwizjera. Nasz dziennikarz Grzegorz Głuszak zajmuje się tymi sprawami także z ramienia Fundacji Dowód Niewinności, której jest założycielem.
Prokurator nadzorujący tą sprawę, jak i prowadząca tą sprawę szefowa tej grupy do swojej wersji przyjmowali tylko te informacje, które im pasowały.
Ryszard Bogucki, Nikodem Skotarczak, pseudonim Nikoś, Ryszard Niemczyk, pseudonim Rzeźnik, świadek koronny Igor Eł, pseudonim Patyk, szef tzw. Klubu Płatnych Morderców Artur Zirajewski, pseudonim Iwan, biznesmen Edward Mazur, Czesław Kowalczyk, pseudonim Chester i inni. Co łączy te postacie ze sprawą zabójstwa generała policji i zabójstwem jednego z przywódców gangu pruszkowskiego?
Jeżeli zabił Pershinga Ryszard Bogucki, no to tym bardziej stać go było na zabójstwo Papały i odwrotnie.
Chodziło o to, żeby skazać, bez względu na to, jakie są fakty, Ryszarda Boguckiego, tylko po to, żeby podbudować akt oskarżenia w sprawie morderstwa generała Papały?
Tak na to wyglądało.
No to jest przerażające, co pan mówi.
Tak to wyglądało.
Dlaczego śmierć Marka Papały jest nadal zagadką i co wie o niej szefowa grupy generał?
A nie za bardzo się pani uparła na Boguckiego, pan sędziwował.
Ja się w ogóle na Boguckiego nie uparłam. Ja wcale nie brałam pod uwagę Boguckiego.
Jak nie wiemy, kto zabił Marka Papałę, tak nie.
Znaczy ja jestem przekonana, że wiem, ale jakoś za dużo śmierci było po drodze.
Ja w chwili obecnej, tak realnie rzecz biorąc, biję się o honor, o prawdę i o tym, co będą o mnie myślały moje wnuki, moje dzieci.
Jakie tajemnice kryją setki tysięcy stron akt, tajne analizy i akt notarialny w formie nagrania wideo obnażający kulisy śmierci generała Papały i Andrzeja Kolikowskiego, pseudonim Pershing? Czy Bogucki strzelał do Pershinga?
Czy to, co się stało w twoim życiu, to miało wpływ na to, że wybrałeś katamaran i rejsy po całym świecie?
No na pewno, nie? Ja wybrałem ten katamaran, czy w ogóle ten pomysł z rejsami był od 70 któregoś roku. Ja miałem 10-13 lat, to chciałem być żeglarzem i przyjechałem tu do Gdyni po to, nie? I jakoś miałem parę przerw, żeby to wszystko zrealizować.
No i jedną niestety najdłuższą w życiu.
No tak, jedną najdłuższą. Bardzo blisko było, żeby była na okrągło, nie?
Czesław Kowalczyk skazany został na dożywocie. W 1998 roku miał zamordować mężczyznę. Ponad 12 lat spędził w więziennej celi, zanim odnalazł się prawdziwy sprawca przypisywanego mu morderstwa. Za 3 miliony odszkodowania, za niesłuszny areszt, zrealizował swoje marzenie. Kupił katamaran i dziś pływa nim po całym świecie.
Próbowali cię wrobić w jakieś jedno morderstwo, ale też wiem, że no w twoim życiu nie wiedzieć czemu tak naprawdę próbowali cię przypisać do morderstwa generała Papały.
Znaczy myślę, że chodziło o taki modus operandi. Nie? To znaczy mi zarzucono, że strzeliłem człowiekowi w głowę z bliskiej odległości i z tego co wiem, to generał Papała tak samo zginął i myślę, że to była korelacja. Nie? Ponadto jakby zaliczono mnie do klubu płatnych morderców.
To był ten modus operandi, który mógłby pasować, że Czesław Kowalczyk też mógł zabić generała Marka Papałę.
Tak. No tak, no jeżeli ktoś strzelił komuś w głowę raz, to dlaczego miałbym nie strzelić innemu drugi raz, nie? Skoro posądzono mnie, że jestem zabójcą na zlecenie.